Alfa Romeo 159 debiutowała 20 lat temu. Patrząc na linię jej nadwozia, aż trudno w to uwierzyć. Najstarsze egzemplarze wkraczają więc w wiek Youngtimera. Ale czy ten model rzeczywiście zasługuje na miano przyszłego klasyka? Jako pierwszy na polskim YouTubie postaram się odpowiedzieć na to pytanie w moim filmie. Nie będzie tam rad serwisowych, jak wyciąć ekologię, jak pozbyć się klap wirowych. Nie, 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 nie. Ja przyjrzę się przydatności tego auta na zloty i spoty typu Youngtimer Warsaw na Świętym Żwirku pod PGE Narodowym. Zapraszam na film.